Witam serdecznie. Naszym bohaterem jest przekaźnik R T O sześćdziesiąt. Jest to przekaźnik czasowy i jak na porządny przekaźnik tego typu przystało, nie zawiera on zbędnej elektroniki. Ponieważ nie jestem w posiadaniu żadnej dokumentacji technicznej ani historycznej na temat tych przekaźników, także informacje, które tutaj ewentualnie przekażę, są tylko i wyłącznie na podstawie własnych obserwacji. Przekaźnik czasowy R T O jest to przekaźnik o zwłocznym odpadaniu. Na szczycie tego przekaźnika możemy zobaczyć pokrętło, którym możemy nastawiać wybraną wartość opóźnienia. Przekaźnik ten oczywiście posiada swoją cewkę, zestyk przełączny, który powraca do stanu zasadniczego po ustawionej tutaj zwłoce oraz zestyk rozwierny, który działa natychmiastowo po odjęciu zasilania od cewki. Ten egzemplarz jest przeznaczony do zasilania prądem przemiennym o napięciu dwieście dwadzieścia woltów, chociaż jak się okaże, można go również zasilać prądem stałym. Dodatkowo w przekaźniku tym znajduje się wskaźnik zadziałania. Wysuwa się tutaj czerwony element, który możemy cofnąć przyciskiem na plastikowej obudowie. Niestety ze względu na zdjętą obudowę cofnę go teraz ręcznie. Aby lepiej się przyjrzeć wnętrznościom naszego przekaźnika, zdejmę z niego jeden fragment obudowy. Niestety na części rozbierać go nie będę z tego względu, że nie będzie wtedy działał, jak i również rośnie ryzyko, że mogę poskładać coś nie tak samo, jak było to poskładane fabrycznie. Nasz przekaźnik w środku oczywiście kryje cewkę. Jest to cewka na dwieście dwadzieścia woltów, wysokoomowa, ponieważ ma około czterech kiloohmów, tak jak mierzyłem osiemnaście tysięcy zwojów o uzwojeniu średnicy zero przecinek zero osiem milimetra. Ciekawym jest to, że przekaźnik ten posiada rdzeń, y, blaszany, tak jak przekaźniki na prąd przemienny, natomiast jego cewka zasilana jest prądem stałym, a to dlatego, że jak dobrze się tutaj przyjrzeć, możemy zobaczyć układ prostowniczy zbudowany na czterech diodach. Tutaj widzimy element wykonawczy naszego przekaźnika, czyli nasze zestyki. Zestyk rozwierny działający bezpośrednio pod wpływem kotwicy elektromagnesu oraz zestyk przełączny, który powraca do położenia wyjściowego z opóźnieniem. Cała magia działania tego przekaźnika kryje się w tej tarczy. Tarcza ta porusza się w polu magnetycznym wytwarzanym przez magnes stały i podczas jej ruchu indukują się w niej prądy wirowe, których pole magnetyczne przyciąga się z magnesem i sprawia, że tarcza obraca się ciężko i jest to proporcjonalne do jej prędkości. Dlatego obroty tarczy stabilizują się do takiej wartości, w jakiej siła ta równoważy siłę, z jaką działa sprężyna. A gdyby tego magnesu nie było, to tarcza zachowałaby się jak zwykłe koło zamachowe i wraz z upływem czasu, z jakim sprężyna na nią działa, rozpędzałaby się do coraz większej prędkości. Natomiast regulację czasu opóźnienia uzyskano za pomocą zmiany ilości obrotów, jaką tarcza musi wykonać. Jak to uzyskano? Bardzo prosto. Wewnątrz przekaźnika znajduje się ślimak, który poruszany jest bezpośrednio pokrętłem nastawy czasu. Przyciągana kotwica porusza mechanizm, natomiast drogę, jaką on pokonuje, jest ograniczona właśnie tym ślimakiem, ponieważ element ciągnięty w pewnym momencie opiera się o ślimak, tak jak teraz to widzimy, i dalej już nie wędruje, a jedynie naciąga się sprężyna. Zmienię teraz nastawę czasu i pociągnę kotwicę jeszcze raz.
Widzimy wyraźnie, że w tym przypadku element obniżył się zdecydowanie bardziej. Po raz kolejny popchnę kotwicę ręcznie, ona po dojściu do końcowej pozycji przełącza nasze zestyki i one zatrzaskują się w takiej pozycji. Tarcza ciągnięta sprężyną pomalutku unosi niebiesko pomalowany element, który na końcu swojej drogi przełącza zestyki z powrotem. Zobaczmy to jeszcze raz. Zestyki przełączyły się, po czym powróciły do swojej pierwotnej pozycji. Zobaczmy, jak nasz przekaźnik pracuje podłączony pod źródło napięcia. Załączamy napięcie i widzimy, że nasza kotwica się przyciągnęła. Po odłączeniu napięcia kotwica odpada, natomiast tarcza obraca się cały czas i dopiero kiedy dojdzie do końca, czyli teraz, przełącza z powrotem nasz zestyk. Kolejny raz podłączymy napięcie, tym razem widzimy nasz przekaźnik od strony zestyków. Uwaga! Znowu czekamy, aż tarcza przestanie się obracać i zestyki powrócą do swojego położenia pierwotnego. Powtórzymy nasz eksperyment jeszcze raz, ale tym razem nastawimy przekaźnik na wartość minimalną, czyli półtorej sekundy. Oczywiście przy okazji dobrze przypatrzmy się, że ten zestyk, który znajduje się wyżej, czyli zestyk rozwierny, zwiera się bezpośrednio po podłączeniu zasilania z elektromagnesu, czyli cewki. I jeszcze raz to samo. Ewidentnie teraz czas jest krótszy, ponieważ nastawiliśmy półtorej sekundy i mniej więcej tyle wynosi opóźnienie. Teraz obserwujemy nasz przekaźnik z tyłu. Niestety nie widać naszego elektromagnesu ani zestyków, za to wyraźnie widoczna jest tarcza, która będzie się obracać po odpadnięciu kotwicy. Możemy też przestawić z powrotem zakres na wartość maksymalną, czyli około sześciu sekund. Oczywiście wartość sześciu sekund mówię na podstawie tego, co jest napisane na tabliczce. Nie mówię, że jest to wartość rzeczywista. Kotwica odpadła. Sprawdźmy, możemy sobie od razu policzyć, czy faktycznie to jest sześć sekund, czy być może trochę dłużej. Jeszcze jedna próba. Uwaga, liczymy czas. Mija jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, to było mniej więcej siedem i pół sekundy, przynajmniej na moje niewprawne oko. Dokładne policzenie tego czasu można oczywiście wykonać na podstawie właśnie zarejestrowanego nagrania. I tak wartość praktyczna różni się tutaj wyraźnie od tej napisanej na tabliczce. Popatrzmy na tabliczkę, żeby sprawa była jasna. Jest w tej chwili nastawione sześć sekund. Oczywiście dokładność tutaj troszeczkę Boli, być może ze względu na wiek, być może te przekaźniki po prostu tak mają. Pokażę jeszcze działanie naszego wskaźnika zadziałania, ponieważ wcześniej przekaźnik był w pozycji pionowej, wskaźnik ten nie działał, ponieważ wymaga właściwej orientacji pola grawitacji do swojego odpadnięcia. Zobaczmy, czy teraz zadziała. Wzbudzamy elektromagnes. Widzimy wyraźnie, że flaga opadła. Cofnięcie jej może wystąpić wyłącznie ręcznie. I jeszcze raz spróbujmy zrobić to samo. Myślę, że to jest wszystko, co mogę powiedzieć na temat tego przekaźnika. Ewentualne wnioski można wyciągnąć samemu na podstawie tego filmu. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.